Cześć, z tej strony Mungo i to pierwszy odcinek z serii Let's Play Pokemon FireRed. Oczywiście to jest wersja polska. E, to jest też mój pierwszy odcinek, jeśli chodzi o mój kanał, więc proszę Was o wyrozumiałość. No to możemy zaczynać. Gra zapowiada się nawet fajnie. Myślę, że przebieg gry też będzie fajny. No i możemy zaczynać. Tutaj mamy, bo już tu wcześniej grałem i mój stan gry jest trochę uszkodzony. No i zaczynamy. Klikamy nowa gra. Dobra. Tutaj mamy wytłumaczone, oczywiście po polsku, przyciski. Mi to nie jest potrzebne, bo to jest na Game Boya napisane. W sieć, do którego masz zamiar e, zaraz wkroczyć, czeka na ciebie, czeka cię wielka przygoda z tobą w roli głównej. Porozmawiaj z ludźmi, szukaj sekretów, gdziekolwiek się nie znajdziesz. Zbieraj informacje i odpowiedzi z każdego źródła. No dobra, już nieważne, co tam oni mówią, ale myślę, że sobie damy radę. Tutaj widać jakiegoś pana. Cześć, miło mi cię poznać. Witaj w świecie Pokémon. Hmm. E, nazywam się Oak. Chociaż często ludzie nazywają mnie profesorem Pokémonów. Ten świat zamieszkują, zamieszkiwany jest przez stworzenia nazwane Pokémonami. To jest chyba Nidoran. E, niektórzy traktują ja, je jak przyjaciół, inni toczą nimi walki. Ja sam zawodowo studiuję życie Pokemonów. Dobra, teraz tylko będę przewijał, nieważne co on tam mówi. O, <laughs> ostatnie było. Dobra, ale powiedz mi, jesteś chłopcem czy dziewczynką? Trudno powiedzieć. <laughs> Nie, no dobra. Chłopak. No więc, na początek, jak się nazywasz? M, U, N, G, O. No i klikamy OK. Racja, więc jesteś Mungo. Tak. Oh yeah. To mój wnuczek. Jest twoim rywalem od czasów, gdy byliście dziećmi. Eee, jak śmiał na imię? O Boże, dziadek, który nie wie, jak e, ma na imię wnuczek. Dobra. Niech będzie Gary. R, czy to Gary? No. Właśnie, już pamiętam. Ma na imię Gary, Boże. Dobra. Mungo. Twoja własna legenda Pokémon właśnie się rozpoczęła. Świat snów i przygód z Pokémonami czeka, ruszaj więc. Wow, jestem zmniejszony. Co my tu mamy? Dobra. Zaczęliśmy naszą przygodę. Ja od razu wychodzę.
A kto to? Mama, tak wszyscy chłopcy opuszczają dom. Wszyscy chłopcy opuszczają dom. Mówili tak w telewizji. Nasz sąsiad, profesor Oak, chciał z tobą porozmawiać. No, moja mama to jest jakaś debilka. Ona yy, jak tylko usłyszy coś w telewizji, to od razu słucha. Z tego, co tak zrozumiałem. Gdzie by tu iść? Chyba tu jest, no bo tam taki zwykły dom, to chyba tutaj. Profesor Oak to jest taki z laboratorium chyba. Nie wiem, czy który to. Tu jest jakiś dzieciak. A, to ten Gary. E, co ty, co to tylko Mungo? Dziadka nie ma. No, to nie ma. E, dobra. To gdzie może być dziadek? Tu jest jakaś druga chałupka, no ale tutaj raczej nic nie będzie. Może tutaj. Wow. Hej, stój, nie wychodź. Kto to? O, chyba on, nie. Tak, o. Y, to niebezpieczny w trawie dzikie Pokemon. Potrzebujesz własnego Pokemona. Wiem, chodź szybko ze mną. No to idziemy za Oakiem. Zobaczymy, jak to będzie. A, aha. Profesor Oak, no aha, teraz muszę ja iść. <laughs> Dobra, to idziemy. Gary. Dziadku, mam coś... Yy, mam dość czekania. Kurde, jakiś... Gary, niech pomyślę. No tak, powiedziałem ci, żebyś przyszedł. Zaczekaj. Więc Mungo. Tam leżą trzy Pokemony. Haha. Znajdują się wewnątrz tamtych Pokebali. Wow, jaka spostrzegawczość. Gdy byłem młody, byłem trenerem Pokemon, ale teraz jestem już stary i zostały mi tylko te trzy. Możesz wziąć jednego, idź, wybierz sobie. Mam wybrać, tak. E, hej dziadku, nie fair, a co ze mną? Spokojnie, Gary. <laughs> Ja muszę być pierwszy. Dobra. E, Bulbasaur. Więc Mungo chcesz? Nie. Squirtle. I tam chyba jeszcze jest Charmander. Nie, to ja chyba biorę Squirtla. Tak, chcę Squirtla. Ten Pokémon jest naprawdę energiczny. Mungo otrzymał Squirtle od profesora. Czy masz ochotę nadać imię Squirtlowi? Nie, ja chcę mieć oryginała. To, no to ja wezmę tego. Gary otrzymał Bulbasaur od profesora Oaka. On wziął sobie Bulbasaurka. I co, już mam sobie iść? Czekaj, Mungo, sprawdźmy. No chodź, sprawdzimy się. Aha, będę z nim walczył. Muszę wygrać. Jedziemy. Z koksem. Rywal Gary chciałby walczyć. Rywal Gary wysyła Bulbasaur. Bulbasaur piąty poziom, idź Squirtle i mamy Squirtle piąty poziom. No cóż, coś tam Mungo, idź, ble. Mnie to nie obchodzi. Już wiem jak ten, ten. Tu mamy poziom Pokemona i inne takie, ale więc naucz się w praktyce. Spróbuj przeprowadzić walkę i przekonaj się sam. Tackle! Ta moc jest chyba atakująca. To ja zrobiłem? Aha, Bulbasaur mi to zrobił.
No, atakuje tyle samo. Zadawanie obrażeń wrogu jest kluczem do zwycięstwa. No wow. Tak. E... Nie wiem, czy wygrywam. Chyba tak, bo on ma chyba... E, e. Dwa razy pod rząd uderzył, to nie fair. A wygram! Jak tak dalej pójdzie, to... Dajcie mi krytyczny cios. Wiem, że można kry... Aha. I dobrze ci tak. Wrogi Bulbasaur Cricket zyskał się sześćdziesiąt siedem punktów exp i mamy szósty poziom. Nasza obrona wzrosła i takie tam. Gracz pokonuje rywal Gary. Co? Niewiarygodne. To jest wiarygodne. Mungo to Mungo. Mungo zawsze wygra. I Mungo zdobywa osiemdziesiąt. Dobra, będę to nazywał złoty. osiemdziesiąt złoty nagrody. Jedziemy. Hmm, wspaniale. Wygrywając zdobywasz nagrodę, a twoje Pokemony stają się silniejsze. Walcz z trenerami i trenuj Pokemony. Okej, będę walczył moimi Pokemonami, by były silne. Dziadku, no to spadam. Gdzie on polas? Poszedł. Jeszcze muszę iść na chwilę do dziadka, bo Mungo trenuj swojego Pokemona, tocząc walki. Tylko w ten sposób zdobędziesz poziom. A jeszcze został jeden Pokemon. Mogę go wziąć? To ostatni Pokemon profesora Oaka. Profesorowi Oakowi został tylko Charmander. Wychodzimy. Pallet Town. No dobra, to chyba na tym skończymy dzisiejszy pierwszy odcinek Let's Play Pokemon Firered wersja polska. To tyle, do widzenia, cześć wam wszystkim i zapraszam na kolejne filmy.